Na osiemdziesiąt procent jego argumentów nie odpowiedziałem.
Przed treningiem obejrzałem sobie ten miesięczny wysryw pana Wardęgi. Pominął jakieś osiemdziesiąt procent rzeczy, w tym moje najważniejsze zarzuty.
Jeśli mój poprzedni film to było za mało, to nie ma sprawy, Konop. Dokończmy i odpowiedzmy również na inne argumenty. Dotarłem do kolejnych ciekawych wniosków. Konopski twierdzi, że on zachował się w sytuacji weryfikowania wieku dziewczyny lepiej, bo ja to sprawdziłem wiek na Facebooku, a on bezpośrednio z nią rozmawiał.
Siemano, siemano.
Nie wiem, czy dla Wardęgi lepszy research to data urodzin na Facebooku niż zapytanie się bezpośrednio u źródła o jej wiek.
Ja oglądając materiał Konopskiego czuję się, jakbym oglądał czeski film. Przecież sam pokazałeś, że ja również rozmawiałem z dziewczyną. O tutaj. Kolega powiedział, że Konopskiemu, że masz czternaście lat, a Konopski nie sprawdził, tylko to podał dalej. Po prostu przed rozmową zebrałem dane, a potem to skonfrontowałem z samą zainteresowaną. Może gdybyś ty to zrobił, to nie miałbyś teraz takich problemów. Ale najlepsze dopiero przed nami. Zapnijcie pasy, bo Konopski chyba będzie musiał zwolnić montażystę.
I weryfikowałem jej wiek u samego źródła.
Konopski ciągle bronił się, że okej, głupio wyszło z Leksiem, ale na swoją obronę twierdził, że weryfikował przecież wiek dziewczyny. Po prostu ona go okłamywała, wprowadziła go w błąd.
Jak się niestety później okazało, okłamała mnie. Tutaj muszę dodać, że dziewczyna okłamywała mnie do końca.
Konopski w swoim materiale z ósmego stycznia pokazał jako dowód weryfikowania wieku rozmowę z dziewczyną, ale dziwnym trafem nie było widać na nich daty. Ciekawe, dlaczego tak wycinał screeny. Może chciał coś ukryć? Mogliśmy się tylko domyślać.
Próbowałem konfrontować z dziewczyną informacje o jej wieku i wstępnie unikała tematu, po czym wysłała mi zdjęcie świadectwa i legitymację.
Te same screeny pokazał również teraz, ale niestety zapomniał wyciąć datę i uwaga, okazuje się, że Konopski wiek dziewczyny weryfikował dopiero szóstego stycznia, czyli dopiero po filmie o Leksiu, bo materiał o nim opublikował piątego stycznia. Najpierw pomówiłeś Leksia, a dopiero na drugi dzień łaskawie zająłeś się weryfikacją? Tak ci się kurwa śpieszyło z tym filmem? Przygotowywałeś film na mnie kilka miesięcy, a tu taka wpadka. Co ciekawe, nie ma tu mowy o przypadkowości usunięcia daty.
Siemano.
Gdy nałożymy na siebie screeny, widać, że data by się tu zmieściła. Co, Konop, liczyłeś, że nikt się nie dowie?
I pewnie wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki.
Wiele osób uważa, że nie zweryfikowałem wieku tej czternastoletniej dziewczyny.
Po cholerę brnąłeś miesiącami w te kłamstwa, skoro weryfikacją zająłeś się.
Heh. No to kurwa zastrzelił go trochę.
Partnerem odcinka jest Surfshark V P N, który zwiększa naszą ochronę i bezpieczeństwo w sieci.
O!
Możemy za jego pomocą łączyć się z internetem za pośrednictwem serwerów w innych krajach i tym się łączymy, to jesteśmy w stanie ominąć wiele blokad geograficznych.
Też mam tego deala, widzowie.
Przydaje się to na przykład dziewczyna i bardzo chce obejrzeć Titanica albo Atak Tytanów. W Polsce że to, że możecie z niego korzystać na nielimitowanej liczbie urządzeń. Korzystając z mojego linku z opisu i kodu WATAHA otrzymacie o szczegóły w swojej mądrości zarzucam.
Konopski w swojej mądrości za- zarzuca mi bardzo poważne przestępstwo – składanie fałszywych zeznań.
Może zanim zaczniesz komuś zarzucać łamanie prawa, panie YouTube, fałszywych zeznań, które opisałeś u Stanowskiego.
Face to face?
Przestępstwo złożenia fałszywych zeznań. Kto składając zeznanie mające służyć za dowód w postępowaniu sądowym lub w innym postępowaniu prowadzonym na podstawie ustawy zeznaje nieprawdę lub zataja prawdę, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Wytłumacz mi zatem, panie Konopski, jak to jest możliwe, że jestem na tyle głupi, by opowiadać o tym anegdotkę w Hejt Parku, a dalej nie postawiono mi żadnych zarzutów, nie pozbawiono mnie wolności. Mam jakiś parasol ochronny od wymiaru sprawiedliwości? Najwyraźniej swoich nie tykają. Czy ja faktycznie w Hejt Parku powiedziałem, że składałem fałszywe zeznania? Powiedziałem tam, że byłem po roku od opublikowania filmu na komisariacie. Ale człowieku, w innej sprawie. Po zakończeniu przesłuchania, gdy się żegnałem z policjantem, to mnie po prostu, nie prowadząc już
Papcio Smerf przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Siemano, kiedy jakiś opening z S A? Pozdro.
A dzisiaj możemy na KickDropie pograć, jak chcecie.
żadnych czynności, zapytał z czystej ciekawości o tamten prank zombie. Więc odpowiedziałem mu, że dostałem go od
Kiedy drop koszulki, co masz na sobie? To jest welurowy koszulka z, z, <clears throat> z kapturem, ale będzie też bez kaptura. siódmego lipca.
kogoś na pendrive'ie w metrze. Mogłem mu równie dobrze odpowiedzieć, nie pamiętam. Na jakiej podstawie policja według ciebie miałaby prowadzić śledztwo w sprawie kolizji drogowej? Od kiedy kolizja drogowa jest ścigana z urzędu? Policja nie znała miejsca kolizji, nie wiedziała, kto uczestniczył w kolizji, nie znała daty kolizji, nie znała numerów aut uczestniczących w kolizji. Nie wiedziała nawet, czy doszło do tej sytuacji w Polsce. Jedyna możliwość istniałaby wtedy, gdyby osoba uczestnicząca w kolizji to zgłosiła. Ale nikt nigdy tego nie zrobił. Możesz się tylko domyślać dlaczego. Możesz snuć sobie teraz po jedenastu latach teorię. Film był głupotą. Wielokrotnie o tym mówiłem i za niego przepraszałem. Na przykład wtedy, gdy kilka lat temu wypominał mi go Góral. Warunkiem odpowiedzialności jest, aby przyjmujący zeznanie uprzedził. Kilka lat temu
Napisał: Ojcze pato streamerów, <clears throat> nie jestem aresztowany, więc proszę zaprzestań wygadywania głupot na mój temat w mediach. Poza tym warto, aby wszystkie media zobaczyły prawdę na temat mojego przeciwnika, co? Skoro wyciągamy brudy, to powiedz mi wszystkim, Wardęga, jak odniesiesz się do tego materiału. Fajną bekę miałeś, że jakiś zwykły człowiek uderzył swoim autem w inne auto. Myślałeś o tym, co musiał czuć ten człowiek i jakie miał przez to problemy, którym nie był niczemu winny? A jak robiłeś pranki, straszyłeś ludzi, to nie myślałeś, że ktoś przypadkowo napotkany człowiek... Że ktoś przypadkowo napotkany człowiek jakiś mógłby mieć wadę serca i dostać zawału i byłby zgon na miejscu? Myślę, że będzie ciekawie. No pewnie miał statystów w tych filmach, no. Takie jest, tak myślę, nie? A dasz, Sandra, to co, zestaw, ma, zestaw małego streamera?
Co to znaczy?
Kolkę, dwie wody, papieroski. Ja tu content robię. Kontencik tak zwany.
No. Welur nie poci jeszcze bardziej niż bawełna w te pogody? No pewnie troszkę bardziej, wiesz.
Chcesz jeść?
A co?
Bułki.
A świeże?
No kupiłam rano.
No to dwie bym zjadł.
Przypominał mi go góral. Warunkiem odpowiedzialności jest, aby przyjmujący zeznanie uprzedził zeznającego o odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznanie lub odebrał od niego przyrzeczenie. Wrzuciłeś do sieci film, w którym twierdzisz, że składałem fałszywe zeznania.
Wyjaśnij składania fałszywych zeznań.
Przecież oskarżyłeś mnie właśnie o poważne przestępstwo. Sprawa z Leksiem mnie nauczyła cię, by uważać, jakich słów używasz? Czy oszukałem policjanta? Kurwa, wielokrotnie. Tutaj oszukuję policjantów, że piję piwo, a piłem sok.
Czemu panowie za mną nie wejdą? Oszukiwało się na testach sprawnościowych.
Tutaj oszukuję policjantów, że gadam przez telefon, a gadam przez ciasteczko.
Ale dlaczego zostałem zatrzymany?
Rozmawiam. Dlatego, że rozmawia pan przez telefon.
Podsumowując, policja nigdy nie prowadziła nawet postępowania wyjaśniającego w sprawie filmiku zombie. Ale rozumiem, że możesz mi nie wierzyć, dlatego mam propozycję. Odwiedzimy każdy komisariat w Warszawie i ja poproszę o wszystkie moje zeznania we wszystkich sprawach, jakie były prowadzone w mojej sprawie, nie, żeby mi dali. I sobie je przeczytamy. I zrobimy tak, jeśli tam się znajdą takie zeznania, o których ty mówisz w swoim filmie, no to ja, cię, ja nagram wideo przepraszające. Ale jeżeli w tych wszystkich komisariatach w Warszawie okaże się, że takich zeznań nie ma, to pojedziemy do Ślą- na Śląsk i Leksiu będzie ci całą noc siedział na mordzie. Co ty na to? Wchodzisz w to?
<laughs>
Konopski zarzuca mi omijanie prawa w sprawie związanej z rękawicami.
Organizujesz loterię rękawic, generując sobie na tym własne zyski z pay-per-view, omijając prawo.
Jest tak, że losowanie musi być zgłoszone, ale konkurs nie musi. Dlatego ja dla bezpieczeństwa zazwy- zazwyczaj staram się używać sformułowania yy, konkurs.
Więc hipokryto, najpierw spójrz na siebie, bo trochę się zagalopowałeś z tym szeryfowaniem.
Chodzi tutaj o to, że losowanie należy zgłosić trzydzieści dni wcześniej. Oczywiście standardowo Konopski umiejętnie wyciął fragmenty Instastory. A teraz zobaczmy pozostałe. Wedle polskiego prawa każde losowanie musi być zgłoszone do Urzędu Celnego. Ja to losowanie zgłosiłem, ale kilka dni przed losowaniem.
R S przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć
Natomiast
Dziękuję, Rez, dziękuję.
groszy. Na kostkę masła.
wedle prawa trzeba to zgłosić trzydzieści dni przed losowaniem. Postanowiłem wam to jednak wynagrodzić i dzisiaj dokupiłem dziesięć par rękawic, więc macie teraz dwa razy większe szanse na wygrane. Wygranko. Konopski zapomniał dodać, że dorzuciłem do puli dziesięć par rękawic i wszystko przebiegło
Dzięki, stara. Pieniądze!
I like it so much.
Ktoś tam przesyła sto złotych.
siódmego lipca, przyjacielu.
Siema wuja, pozdrów ciotkę i młodego, kiedy te nowe piękne koszuleczki F S.
Dzięki bardzo, stary. Pozdro.
Bez zarzutu, a zwycięzcy mogą się cieszyć ze swoich nagród. Nikt nie został oskamowany.
Rękawice.
Jest Wardęga.
Fame M M A.
A jaka jest druga?
Rozmiar L.
A jaka jest druga?
Trąba!
Trąba! O kur...
Najmocniejszy chyba ze wszystkich.
Skoro masz do mnie pretensje o omijanie prawa, to powiedz mi, czy ty swoje losowanie zgłosiłeś trzydzieści dni wcześniej?
Rozdam skromnego kafla dla jakiegoś losowego subskrybenta. Wyniki macie w następnym odcinku.
Bo wiesz, szkoda, żebyś wyszedł na hipokrytę.
Więc hipokryto, najpierw spójrz na siebie, bo trochę się zagalopowałeś z tym szeryfowaniem.
Konopski ogólnie w swoim filmie kipi hipokryzją. Wspomina o poście z wykopu, że moja dziewczyna robi podobne miniatury co Pamela Reif.
Zarzut i screeny co do kopiowania stylu miniaturek na filmach Moniki od zagranicznej trenerki.
Ale że on nagle zmienił styl miniatur i ma je bardzo podobne do Rewo, to już nie wspomni. Żeby była jasność, rób sobie takie miniatury jak chcesz. Masz pełne prawo, by inspirować się Rewem, ale po co wypominasz miniatury innym?
I to sąd jest od wydawania wyroków, a nie Wardęga i Wataha.
Gdzieś podobne sformułowanie już słyszałem.
Zapraszam na prokuraturę, bo od tego są te służby, a nie pan Wardęga.
I to sąd jest od wydawania wyroków, a nie Wardęga i Wataha.
Podoba mi się ta dwustandardowość Konopa.
Xmen przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Jak ja nagram film, że
Nitro, chciałem powiedzieć, że mega cię szanuję, robisz codziennie filmy, streamy, prowadzisz firmę, jeździsz na eventy i nigdy nie narzekasz, że nie masz czasu i siły, jeszcze przygotowywałeś się do gal.
No to chyba chujowo się przygotowałem, bo przegrałem.
Jesteś dobrym szefem. Wielki szacun dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
pomówiłeś Leksia i pokazuję na to dowody, to twierdzisz, że sąd jest od wydawania wyroków, a nie jakaś wataha. Ale jak ty nagrywasz film, gdzie oskarżasz Leksia i niszczysz mu w ten sposób karierę, to już sąd nie jest potrzebny. Całkowicie wystarcza wtedy rzetelny research Konopa i jego dowody.
Dobitne dowody potwierdzające wiek dziewczyny i jej dokumentami pojawią się jutro na filmie.
Okłamała mnie. Tak, Leksiu? Chcesz wpaść do czternastolatki?
Zanim nagrasz na kogoś film, należałoby sprawdzić wiarygodność źródeł. Za pierwszym razem nas okłamał. Postanawiam opisać brudy na mnie, bo śmiałem. Jeśli nie odpowiedziałem na jakiś z twoich ważnych argumentów, to przecież już za trzy tygodnie będziesz mógł mnie zapytać o cokolwiek chcesz. Jeśli dogadam się z Fejmem, to czekają nas
No to Michał, musisz tam zajechać z dwie stówki na sklep.
Michal przesyła pięćdziesiąt złotych. Wuja pomysł sobie, że w dzień moich urodzin wchodzą koszulki do sklepu zero siedem zero siedem.
Dzięki, stary. To zapraszam.
Konferencję czeka nas Cage. Skoro masz taki problem o używanie kanji z anime, to mam dla ciebie nowego rywala. Do zobaczenia na konferencji. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha nie gryzie, Wataha pożera.
No Borys jakby miał katar, to by go gilem zabił.
Tomalek dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć.